Cześć, z tej strony Iga. Dzisiaj chcę Wam pokazać krok po kroku, jak można wykonać mostek ze stania. Film będzie nagrywany w kilku etapach, więc bierzmy się do pracy. Pierwszy krok to zwykły mostek. Zwykły mostek wygląda tak. Kładziemy się na czymś miękkim, uginamy nogi, uginamy ręce w ten sposób i próbujemy się podnieść. I wytrzymujemy tak pięć sekund. Jeżeli już się Wam to udało zrobić, to możemy przejść do drugiego kroku. Drugi krok to ćwiczenie na rozciąganie pleców. Ćwiczenie na rozciąganie pleców może wyglądać tak. Klękamy sobie i próbujemy dotknąć rękami pięt. Można głowę trzymać tak albo tak, jak wygodniej. Jeżeli już się to Wam udało zrobić, możemy, to możemy przejść do trzeciego kroku. Krok trzeci. W kroku trzecim potrzebny jest dorosły. Może to być mama albo tata. Poproście rodzica, żeby Was asekurował. Uginamy ręce i powoli schodzimy po ścianie. Jak już zejdziecie, to kładziecie się na podłodze i powoli wstajecie. Przećwiczcie to kilka razy, zanim przejdziecie do następnego kroku. W kroku czwartym będziemy robić mostek ze stania przy pomocy rodzica. Stajemy sobie w lekkim rozkroku i próbujemy robić mostek ze stania. Jeżeli już się poczujecie pewniej, to poproście rodzica o mniejszą asekurację.
Jak już to opanujecie, to pozostało nam tylko zrobić mostek ze stania, ale wciąż w obecności rodzica. Krok piąty, ostatni. Zróbcie samodzielnie mostek ze stania. Jeśli się jeszcze boicie zrobić mostek ze stania, możecie zrobić przy pomocy rodzica albo na trampolinie. Teraz Wam pokażę, jak wygląda mostek ze stania. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i nauczyliście się robić mostek ze stania. Jeżeli tak, zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia, pa pa!